Wyszliśmy na krótki spacer. Zobaczyć, jak tutaj wyglądają plaże. Trochę wieje, ale mam nadzieję, że tam znajdziemy osłonę przed wiatrem. I dotarliśmy do plaży w zatoczce. Miałem nadzieję, że uda się znaleźć coś osłoniętego od wiatru. I to chyba to jest. Woda tak lodowata, że pomimo nieprzespanej nocy uciekaliśmy z niej w popłochu, aż się kurzyło. Wróciliśmy do naszego zacnego domu, pokoju, hotelu, w którym mieszkamy. Będziemy mieszkali tydzień. Ten dzień nie był zbyt udany, ale może jutro będzie lepiej. No i kamera też nie za fajnie działała. Na dachu tego hotelu jest basen. Z Lusią też. Woda raczej zimna, chociaż cieplejsza niż w oceanie. I tu jest bar.
Fajnie, nie?
Woda cieplejsza niż w oceanie. Kamera chyba działa dzisiaj. To sfilmuję może wannę jeszcze. Wanna jest jak ta słonia i woda gorąca. To są dwa plusy. Tak wygląda nasz dom z zewnątrz. Niby ma 4 gwiazdki, ale to chyba te 4 gwiazdki tylko w nazwie. Bo tak to ma minus 2,5. Idziemy na inną plażę niż wczoraj. No i pogoda dzisiaj jest super. Nie ma wiatru i jest słońce, prawie bezchmurne niebo. Jest cieplej dużo.
Super duper!
Tak. Teren bardzo pagórkowaty. I znowu mamy z górki. I właśnie trafiliśmy do Gdańska i posadzili palmy w Gdańsku. <laughs> Tak.
Nie, to nie Gdańsk.
Nie?
To niestety.
Ta plaża jest bardzo sztuczna, myślałem, że będzie coś fajniejszego dużo. Ale zobaczymy, jaka woda. I tutaj mamy taką malutką jaszczurkę.
Jaszczureczkę.
Wczoraj widzieliśmy 3 razy większą.
No.
O. Trochę popływałem.
Lans, lans.
Tak.
Okularki lans.
Trochę popływałem, ale Lusia pozwiedzała brzeg.
A ja nie, bo zimna woda. Lodowata.
I pełno krabów jest na ścianie. Jednego sfilmowałem. Chyba zbliżamy się do kolejnej plaży, ale widzę konkretne fale. O, niezły wypas.
Zobacz, tu jaki.
Widzę. I zbliżenie na fontannę. Mamy to. I tutaj takie budynki. Fale są dość srogie, ale ta kolejna plaża musi być tam, w tej zatoczce, gdzie jest ta żółta flaga. Tutaj mamy trzech króli jeszcze.
A nie jest tu.
A teraz idziemy do knajpy na piwo, bo Lusia jest spragniona.
I nie tak.
I Mietek też może trochę.
I tu jest knajpka od razu. Jaki las.
Nie skacz! Całe życie przed tobą.
On idzie już do wody.
Ale a tam taki maleńki dzidziuś.
Widziałem już różne dzbany, ale takiego jeszcze nie.
Na Teneryfie. Jak to się nazywa? Puerta
Puerto de la Cruz.
PU? O.
A tu ręka King Konga. Tak oto wygląda jadłodajnia. Jak widać, nic nadzwyczajnego. Ale za to mają fajny ogródek. Żarcie jest dosyć kiepskie. Ale można się najeść.
Taki kaktus śmieszny. Kaktus taki śmieszny.
Znaleźliśmy bałwan. Banany.
Banany! Oczywiście kłamie. Jak zawsze.
Dochodzimy właśnie do ostatniej plaży w tym dniu, do największej. Powinno być fajnie. O, widoki niesamowite. Nie ma takich w Koszalinie.
No nie. Jezus, i tak wesoło.